Get equipped with Metal Blade. Dobra. Teraz sobie usiadłem wygodnie. Puszczałem wam rosyjskich animaniaków? Chyba tak, co? Mi się wydaje, że wam puszczałem rosyjskich animaniaków. Puszczałem wam. To teraz wam puszczę coś innego jeszcze.
Muszku, co będziemy robić dziś w nocy?
Dokładnie to samo, co robimy każdej pinki. Opanowywać świat.
Tak, opanujemy świat. Więc wam nie puszczę już tej muzyki. Teraz wam powiem taką krótką wiadomość na koniec tego Lets Drunk Play. Ja jestem JJayJoker. I ja was uwielbiam. <coughs> A tak na poważnie to <clears throat> nagrywam już półtora, nie więcej, prawie dwie godziny, bo zacząłem przygotowywać się już jakiś czas temu i naprawdę wcale to nie jest łatwe, ale dla tych stu osób, które subskrybowały mój kanał, warto było. Wy wszyscy wymiatacie. A jeżeli ogląda to ktoś, kto zasubskrybował mój kanał później, jest, nie wiem, sto pierwszy, sto drugi i tak dalej, ty też wymiatasz, nie bój się. Wymiatasz tak samo. Eee, co jeszcze? Chciałbym zrobić jakiś bonus przy dwustu widzach, ale naprawdę piszcie mi, jakie macie pomysły. Jeżeli to ma być znowu drunk play, to napiszcie mi. Jeżeli chcecie brać udział w czymkolwiek, to napiszcie mi. Naprawdę jestem chętny do wszelkiej współpracy, lubię działać z ludźmi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Yy, jutro na trzeźwo nagram wstęp do tego filmu. Yy, tak, nagram wstęp do filmu i, i to chyba tyle. Pozdrawiam siebie z jutra. F. I na początek na pewno zrobię to, ale jeszcze raz chciałem podziękować. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybowali mój kanał, którzy oglądają moje filmy i wszystkim tym, którzy komentują je. Naprawdę jesteście zajebistymi ludźmi. I czasem zastanawiam się, czemu ludzie z taką, z taką, jakby to powiedzieć, z taką umiejętnością kreowania, z taką wyobraźnią w ogóle oglądają moje filmy, które są często bardzo nudne. Bo czytając wasze komentarze często bardziej jestem rozbawiony niż oglądając swój własny film. No ale mniejsza już o, o, o mnie i tam o takich rzeczach. Dzięki za wszelkiego rodzaju wsparcie, za oglądanie, za komentowanie, za subskrypcję, za wiadomości prywatne, za to, że chyba niektórych zachęciłem do tworzenia komiksu. Oczko dla y, kaczera tutaj leci. Mm. No i chyba tyle. Tak samo dzięki na przykład Sekartisowi za to, że pomógł mi przy jednym openingu, przy pataponach. Nie wiem, co wam się podoba w moim let's playowaniu, nazwijmy to w taki sposób. Ale mam nadzieję, że nie, nie przestanie wam się to podobać i będę jeszcze przez jakiś czas mógł robić coś, co ludziom daje jakąkolwiek przyjemność. Powinienem więcej wypić, bo trzeźwieję już. Ale nie. Czas chyba spać, co? Jest godzina trzecia dwanaście. Takie ostatnie słowo ode mnie do was. Nie powiedziałbym, że... <coughs> Nie powiedziałbym, że to jest mój taki typowy tekst lub taka moja, powiedzmy, nie wiem, linia, którą powtarzam za każdym razem, po angielsku catchphrase, ale to jest coś, czym ja się zawsze kieruję w moim życiu i wy się kierujcie w swoim, jeżeli ktokolwiek obejrzał aż do tego momentu. Po angielsku stay positive, po, angiel-, po polsku bądźcie pozytywnie nastawieni do życia. To jest moim kierunkiem. Jeżeli nagrywacie jakieś filmy let's play, piszcie do mnie, pewnie was w jakiś sposób wesprę, bo ja uwielbiam ludzi, którzy robią cokolwiek. Jakby to dziwnie nie brzmiało. Teraz jeszcze jakieś słowo od mojego krzesła na koniec.
To znaczyło dziękuję wam. Słowo od buteleczek. One też wam dziękują. Słowo od krakersa, który jeszcze został, ale ten ostatni gryz. Już go łykam. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek. Na razie. Trzymajcie się, ludzie. O, saplenie. Ja tego nienawidzę. <laughs> Na razie.